Wiemy, na co macie ochotę właśnie teraz. Na coś czekoladowego i zabawnego. Zgadliśmy? Dlatego bawcie się dobrze, oglądając nasz nowy challenge. Zak, a może sprawdzimy, co jest pod kloszami? Jestem gotowa. Wow, telefon w fajnym etui, ale super! Od lat chciałam taki mieć. Zak, no co się tak gapisz? Jestem trochę zazdrosny, mam nadzieję, że dostanę coś równie fajnego. Fu, to surowa ośmiornica! Jest taka oślizgła. Wygląda na to, że tym razem tylko mnie się poszczęściło. Próbuj pierwszy. Wezmę szczypce, żeby nie musieć dotykać ośmiornicy rękami. To jest naprawdę obrzydliwe. Lepiej nie będę na nią patrzeć, bo mogę zwymiotować od samego widoku. Jakie długie macki! Przestań grać na zwłokę, Zak. Pospiesz się i włóż swoją ośmiornicę do fontanny. Obawiam się, że to nie sprawi, że będzie smakować lepiej. Chciałbym móc zlizywać czekoladę z wierzchu i nie jeść reszty. Jaka twarda! Nie mogę wziąć ani kęsa. Nagram ten moment na wideo i od razu opublikuję w mediach społecznościowych. Smacznego, Zak! Nie przestawaj, jesteś popularny. Monika, co ty robisz? Dlaczego mnie nagrywasz? Dam ci nauczkę. Przestraszyłeś mnie, Zak! To wygląda obrzydliwie, prawie rozbiłam telefon. To twoja wina. I po wszystkim. Skończyłem. No poszło ci rewelacyjnie. To było wspaniałe. Może już przestaniesz mnie nagrywać. Nadszedł czas, abyś włożyła swój telefon do fontanny i go zjadła. Jest taki piękny, aż żal mi się z nim rozstawać. Zapamiętam ten telefon do końca życia. O nie! Zepsuł się na dobre. A teraz spróbuj. Śmiało. Dobrze, dobrze, inaczej nie dasz mi spokoju. Czekolada jest taka pyszna. Obawiam się jednak, że telefon nie przypadnie mi do gustu. Ugryź mocniej! Wygląda na to, że telefon się spalił, a my razem z nim. Emma, pozwól, że ja zacznę. Ciekawe, co to jest? Wygląda jak papryczka, ale nie taka zwykła, z czekolady. Pachnie czekoladą. Ale żeby się upewnić, muszę polizać. Tak, to naprawdę czekolada. Takie papryczki to ja lubię. Z przyjemnością ją zjem. Nie spodziewałam się, że kiedykolwiek będę się zajadać papryczką chili z czekolady.
Yummy. Awesome!
Pyszności. Cieszę się razem z tobą, Lucy. Chociaż nie, skoro ty masz czekoladową papryczkę, to ja mam prawdziwą.
I mam rację. To katastrofa. Nie chcę tego jeść. Nie panikuj, Emma, no podnieś w końcu tę pokrywkę. O mój Boże, to naprawdę ostra papryczka. Będziesz musiała ją zjeść. Innym razem jestem już spóźniona. Nie ze mną te numery. Jedz natychmiast. Nie mogę, szczęka mi się zacięła. Emma, przestań się wygłupiać. Otwórz buzię, bo będę musiała użyć siły. Spójrz, to nie papryczka, a samolot. Musi natychmiast wylądować. Przekonałaś mnie, Lucy. Dlaczego cię posłuchałam? Teraz mam kłopoty. Chociaż na razie nic się nie dzieje. Może niepotrzebnie się bałam. O nie, zaczyna się! Wow, co za płomienie! Pomóż mi, bo zaraz wybuchnę! Gotuję się od środka. Pospiesz się i zrób coś. O nie, nie wiem, co robić! Chwileczkę. Jest tylko jedno wyjście. Muszę spryskać ci język wodą. Myślę, że to zadziała. Dlaczego nie wpadłam na to wcześniej? Wystarczy, Lucy, wystarczy! I już czuję się lepiej. Cieszę się, że to wszystko się skończyło. Polecam się na przyszłość. Dzięki. Biedactwo musi odpocząć. Do zobaczenia, Emma. Pa, pa!
Yeah!
Nadchodzą nowe porcje jedzenia. Sprawdźmy razem, co tam jest. Dostałam jabłko. Wspaniale, uwielbiam owoce. A ty co masz, Zak? Nie mogę w to uwierzyć, to cebula. Dlaczego znowu nie mam szczęścia? Szkoda, że nie dostałem jabłka. Przykro mi, ale nie tym razem. Teraz już nic nie można zmienić. Coś wymyśliłam. Z tego jabłka powstanie prawdziwe słodkie arcydzieło. Zobacz, ile mam posypek. Wezmę patyczek i nabiję na niego jabłko, aby ułatwić jego jedzenie. Świetnie, a teraz skąpię je w czekoladzie. Z polewą będzie rewelacyjnie. I oto kluczowy moment. Czas na zanurzenie jabłka w posypce. Chcę użyć ich wszystkich naraz, więc będzie kolorowo i smacznie. Tylko spójrz na to, Zak, to prawdziwa jabłkowa tęcza. Wygląda niesamowicie. Nie sądziłam, że uda mi się zrobić coś takiego. To jest takie pyszne. Nie potrafię znaleźć słów, by wyrazić swój zachwyt. Nie mogę przestać się ślinić. To jest jakaś kpina. Monika, masz teraz posypkę na całych ustach. To zabawne. Nie rozumiem, co w tym zabawnego. Zaraz to naprawię. Już wszystko zjadłam. No to teraz twoja kolej, Zak.
Dlaczego mi o tym przypomniałaś? Nie chcę jeść cebuli. A może też użyję posypki? Powinna sprawić, że cebula będzie lepiej smakować. Nie sądzę, żeby to był dobry pomysł. Po prostu nie chcesz, żebym ja też zjadł jakiś smakołyk. Nie mam zamiaru słuchać twoich głupich rad. Zobacz, ile tu jest czekolady. Dzięki niej smak cebuli z pewnością zmieni się na lepsze. Wystarczy tylko dodać posypkę. No i gotowe. Wygląda świetnie. Nie da się tego odróżnić od jabłka. No i co o tym sądzisz? Wiem, że ci się podoba. No pospiesz się i próbuj. Poradzę sobie bez ciebie. Odgryzę spory kawałek, żeby doświadczyć całej gamy smaków. No czekolada i posypka smakują super. O nie, teraz czuję smak cebuli. To obrzydliwe. Wygląda na to, że mój plan się nie powiódł. Monika nie może się o tym dowiedzieć. Ale tak trudno jest się opanować, kiedy cebula sprawia, że łzy płyną mi strumieniami. Mówiłam, że to zły pomysł. Fu, teraz śmierdzi mi z buzi jak ze śmietnika. O, czekolada! Muszę nią natychmiast zapić to paskudztwo. Jest pyszna. Nie chcę sobie nawet wyobrazić, co teraz przeżywasz, Zak. Wszystko ci się pomieszało. Masz na twarzy czekoladowe wąsy i brodę. Zrób coś z tym. Po co? Myślę, że wygląda całkiem fajnie. Niech zostanie. Lucy, jestem gotowa podnieść klosz. Wow, co za urocza torebka. Bardzo podobają mi się różowe dodatki. Są takie stylowe. Wygląda fajnie. Ciekawe, co ja mam. Ojej, też torebkę! Jakie to dziwne. Dlaczego dostałyśmy podobne torebki? Nie rozumiem. Gdzieś musi być haczyk. Spróbujmy to rozgryźć. O nie, zepsułam moją. Z czego ona jest zrobiona? Nie wygląda jak skóra.
Yummy.
Nie wierzę, to czekolada! Super, ja też chciałabym mieć czekoladową torebkę. Gratulacje, Emma. Bardzo dziękuję, jest naprawdę pyszna. Cieszę się, że moja torebka nie jest prawdziwa. Akurat zgłodniałam. Co to było? Ojej, w mojej torebce są kosmetyki. O mój Boże! Czy one też są z czekolady? Może w mojej torebce też coś jest? Muszę to sprawdzić. Miałam rację! Co zamierzasz z tym wszystkim zrobić? Zacznę od spryskania się perfumami. Ups, wpadły mi do nosa.
Oh my god.
Na zdrowie, Lucy. Dobrze, że moje perfumy nie sprawią, że będę kichać. A to dlatego, że są zrobione z czekolady. Są pyszne. Uwielbiam słodycze. Przestań się przechwalać. Ja też jestem zadowolona z tego, co mam. Spójrz, jaki piękny jest ten brokat. Może też jest jadalny.
Fu, niepotrzebnie sprawdzałam. Nie masz nic do jedzenia, pogódź się z tym. Co ty zrobiłaś, Lucy? Dlaczego mnie pobrudziłaś?
Okay.
Mam tego dość, zawsze się mnie czepiasz. I zamierzam to robić dalej. Patrz i się wkurzaj. Nie wyprowadzisz mnie z równowagi. Jestem pewna, że mam też coś jadalnego. Założę się, że to szminka. O nie, też jest prawdziwa. Ale mam pomysł. Odegram małą scenkę tylko dla Emmy. Jestem pewna, że to kupi. Ojej, jaka pyszna szminka! Mówiłam ci, że na pewno mam coś jadalnego. Serio? Wow! Jeśli chcesz, możemy się zamienić. No dobra, jestem bardzo ciekawa, jak smakuje twoja szminka. Bardzo ładnie pachnie. Musi być zrobiona z lukru. Nie, to wcale nie przypomina lukru. To jest obrzydliwe, fu, nie będę tego jadła. Lucy, oszukałaś mnie. To nie moja wina, że jesteś taka naiwna. A twoja szminka smakuje naprawdę dobrze. Myślisz, że ujdzie ci to na sucho? Na pewno nie. Chodź tutaj. Monika, sprawdźmy, kto zaczyna. Hurra, pierwsza wygrana, niezły początek. Wow, ciasteczka Oreo. Jestem pewna, że świetnie będą się komponować z czekoladą. Ale najpierw spróbuję je bez dodatków. Zobacz, ile kremu jest w środku. Ale super. Nawet bez tego ciastka są pyszne. Mam ochotę na więcej. Przy okazji coś wymyśliłam. Zbuduję wysoką wieżę z kremu Oreo. Wyjdzie świetnie, zobaczysz. Został mi tylko jeden herbatnik, już prawie skończyłam. Zdejmę nadzienie i położę na talerzu. Nie powinnam tego jeść. Zachowam to dla moich słodkich planów. Piękne ciasteczko, prawda? No wyszło świetnie, teraz można dodać czekoladę. Masz rację, już czas, to odpowiedni moment. Czekolada tak pięknie spływa. Nie mogę się doczekać, kiedy włożę to wszystko do ust i zjem. Jak trudno to przerzuć. Mam nadzieję, że mi się uda. Ojej, prawie pękły mi policzki. Wyglądałaś jak chomik, nigdy czegoś takiego nie widziałem. Nie nabijaj się ze mnie, lepiej pokaż, co ty masz. Nie mogę uwierzyć własnym oczom, wydaje mi się, że tam jest żywy karaluch. <laughs> Ktoś tu ma pecha. Boję się owadów. A to co? Jakiś patyk? Co to zrobiło z moimi włosami? Nie mam z tym nic wspólnego, zaraz to naprawię. Zielone włosy są jeszcze gorsze niż niebieskie. Po prostu jeszcze nie do końca wiem, jak to działa. Zrób wreszcie coś normalnego.
Och, dzięki Bogu moje włosy są na miejscu. Okej, już wiem. To nie jest zwykły patyk, to magiczna różdżka. Mogę się dzięki niej pozbyć karalucha. Co ty zrobiłeś, Zak? Zamieniłem mojego karalucha w czekoladę. Świetnie! Tak się cieszę, że dostałem czarodziejską różdżkę. Takiego karalucha zjem z chęcią. Chodź tu, malutki. Wyglądasz przepysznie. Czas na czekoladową kąpiel. Jestem pewien, że dzięki temu będziesz smakować jeszcze lepiej. Czekolada w czekoladzie. Zdecydowanie mam szczęście. Jakie pyszne! Zak, tylko się nie denerwuj. Spójrz na swoje ramię. Co tylko kawałek czekolady? A może karaluch? Jeśli nie masz nic przeciwko, to ja zacznę. O, awokado. No nieźle, ale można było wymyślić coś lepszego. Doniczka z ziemią? Po co mi to? Nie chcę tego jeść. Tak, to obrzydliwe. Może to tylko źle wygląda, ale tak naprawdę dobrze smakuje. Strasznie śmierdzi. Na pewno nie będę tego jadła. Dobra, no to ja zacznę. Co robić z tym awokado? Mam pomysł! Podzielę go na dwie połówki. Super, to było łatwe. Ale ogromna pestka. Jeszcze jak? A awokado jest całkiem mało. Ale dzięki tym połówkom mogę z łatwością nabrać czekoladę. Zobacz, jakie to wygodne. To tak, jakby zostały do tego stworzone. Teraz bez problemu mogę to wypić lub zjeść wszystko łyżką. Muszę spróbować. Najważniejsze, żeby nabrać zarówno awokado, jak i czekoladę. No to pierwsza łyżka trafia do moich ust. Fu, co za beznadziejne połączenie. Nie radzę nikomu tego próbować.
Yummy.
Koniecznie muszę to popić czekoladą. Mam nadzieję, że jej smak mnie zadowoli. O tak, jest wspaniały. Mogłem zrobić to od razu. Gotowe. Koniec z eksperymentami. Z chęcią też bym spróbowała samej czekolady. Przypominam, że ty masz doniczkę z ziemią. Smacznego. Może jeśli wleję do niej trochę czekolady, wyjdzie z tego coś dobrego? Jak na razie nie wygląda to zachęcająco. Spróbuj, może ci posmakuje. Dzięki za radę, Zak. Co ja bym bez ciebie zrobiła? Boję się włożyć to do ust. Ochyda! Nie chcę tego jeść. Muszę natychmiast przepłukać usta. <laughs> Widzę, że ten ziemisty deser w ogóle ci nie smakował. Zak, wpadłam na genialny pomysł. Daj mi pestkę awokado. Zasadzę ją w doniczce i na pewno wykiełkuje. Trzeba ją tylko głęboko zakopać, tak aby nie było jej widać. A teraz podleję ją czekoladą. Jestem pewna, że dzięki temu moja roślina szybciej wyda pyszne owoce. Wleję czekoladę do konewki, żeby równomiernie podlać pestkę. Nigdy nie sądziłam, że zajmę się ogrodnictwem, ale jestem tak podekscytowana, że emocje mnie wręcz rozpierają. Czy naprawdę myślisz, że coś z tego wyrośnie?
Coś się dzieje. Stół się trzęsie. Ojej, to moje drzewko! Spójrz, jak urosło. Jest takie piękne. I ma mnóstwo czekoladowych owoców. Odrywasz jedno, a wyskakuje drugie. Czy to nie jest niesamowite? Wiedziałam, że moja praca przyniesie efekty. Nie masz nic przeciwko temu, żeby podzielić się z przyjacielem, prawda? To powstało na bazie pestki z mojego awokado, więc mam takie samo prawo do tej rośliny jak ty. Jak dużo czekolady! Niewiarygodne! Jak ci nie wstyd! To moje drzewko! Jestem gotowy zdjąć klosz. Wow, to słodki lizak! Chwileczkę, coś jest w środku. To papryczka chili! Nie lubię takich niespodzianek. Pokaż, co ty masz. Jaka ogromna strzykawka! Mam nadzieję, że nie chodzi o zastrzyki. Myślę, że w środku kryje się coś pysznego. Postaram się wycisnąć trochę. To chyba syrop. Zgadza się, jest pyszny. Ale czegoś tu chyba brakuje. I wiem czego. Zacznę od wyciśnięcia mojego syropu na talerz. Jak pięknie się wylewa, spójrz na to, Zak. Teraz, gdy strzykawka jest całkowicie pusta, mogę ją napełnić czekoladą. Uważam, że to świetny pomysł. A teraz czas zrobić coś jeszcze smaczniejszego niż mój syrop. Tak przy okazji niebieski i brązowy całkiem do siebie pasują. A teraz za pomocą tego patyczka stworzę piękny wzór. No to jak rysowanie na wodzie. Bardzo wciąga. Jak to wymyśliłaś? To wygląda świetnie. Nawet nie wiem, chyba jestem po prostu bardzo inteligentna. No to nadszedł ten ważny moment. Czas na spróbowanie. Lekko kwaśny syrop i słodka czekolada. No idealne połączenie. Nie miałbym nic przeciwko temu, żeby spróbować czegoś takiego. Sorry, Zak, ale nie mogłam się powstrzymać i zjadłam wszystko sama, ale nie smuć się, w końcu masz własnego lizaka. Jest w nim chili. Dzięki za przypomnienie. No mimo wszystko lizak jest całkiem dobry. Z chęcią go zjem. A jeśli poleję go czekoladą, no to będzie jeszcze lepszy. Poza tym w ten sposób nie widać papryczki chili, co poprawia mi humor. Ale apetycznie to wyszło. Nigdy nie sądziłem, że zwykły lizak może mi tak smakować. Pyszności, nie mogę się oderwać. No proszę, wygląda na to, że ktoś tu zapomniał o ostrej papryczce. To było po prostu wspaniałe, jestem zadowolony. O nie! Chili! Zapomniałem o nim i przypadkowo je zjadłem. Teraz mój język płonie. Monika, co mam zrobić? Czuję ogień! Pomóż mi!
Wiedziałam, że tak to się skończy. Woda! Daj mi wody! O, czekolada! Jak mogłem o niej zapomnieć? Tego właśnie mi trzeba. Otwórz usta, pomogę ci. Nie przestawaj, proszę, trochę mi lepiej. O tak, co za ulga. Cieszę się, że mogłam ci pomóc. Mamy smutną wiadomość dla miłośników czekolady. To wideo właśnie się kończy. Ale mamy też dobrą wiadomość. Już przygotowujemy kolejne.